Witam serdecznie uczniów klasy ósmej. Zaczynamy czwarty filmik z naszego maratonu powtórkowego do egzaminu ósmoklasisty. Przed nami działanie na ułamkach, zadanie dotyczące czasu i dzielenia z resztą oraz standardowo prędkość, droga, czas. Nie ma egzaminu, gdzie takie zagadnienia się nie pojawiają, więc są takie pewniaczki egzaminacyjne. A więc co, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji na kanale Matematyczny Świat, dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my startujemy z zadaniem pierwszym. Zapisano kolejne liczby według następującej zasady. Liczbę sześć zapisano jako pierwszą, zapiszmy sobie sześć jako liczba pierwsza. Każda następna zapisana liczba była połową liczby poprzedniej. Dokończ zdanie piątą liczbą, którą zapisano jest. Czyli następna była połową. Ok, no to tutaj łatwo połową, czyli będziemy dzielić przez dwa. To następna będzie trzy. Następna będzie półtorej, prawda? Ale zapiszę w postaci trzy drugie, prawda? trzy drugie to to samo co półtorej, bo mogę sobie zapisać trzy drugie równa się jeden i jedna druga, czyli faktycznie to jest jeden i pięć dziesiątych, prawda? Półtorej. Ok, mamy już trzy liczby, jeszcze potrzebujemy dwie. Następna będzie znowu połową poprzedniej, czyli połowa to jest jedna druga razy ta to trzy drugie. Ja mnożę jeden razy trzy to trzy, a dwa razy dwa to cztery, a więc to jest trzy czwarte. I ostatnia piąta liczba znowu będzie jedna druga razy tym razem trzy czwarte. To się równa jeden razy trzy to trzy, dwa razy cztery to osiem, a więc piąta liczba to jest trzy ósme. I odpowiedź taką mamy C. Zaznaczam kolorkiem czerwonym. Poprawna odpowiedź. Mamy jeden punkt. Zadanie wręcz trywialne. Fajnie, jakby takie pojawiło się na tegorocznym egzaminie. I mamy zadanie drugie. Martyna przez dwadzieścia minut słuchała kolejno nagrań ćwiczeń językowych. Czas odtwarzania nagrania każdego ćwiczenia w całości jest równy dwieście pięćdziesiąt sekund. Ile najwięcej ćwiczeń w całości Martyna mogła wysłuchać w tym czasie? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. To też zadanie z mm, egzaminu czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Najpierw proponuję minuty zamienić sobie na sekundy. Na czerwono zapiszę taką podstawową rzecz, że jedna minuta równa się sześćdziesiąt sekund. A więc dwadzieścia minut, dwadzieścia minut To się równa dwadzieścia razy sześćdziesiąt sekund. To się równa dwa razy sześć to jest dwanaście i spisuję dwa zera. Prawda? Czyli te zera, które były tutaj, to ja mogę sobie je dopisać. Jedno zero z dwudziestki, jedno z sześćdziesiątki, a więc dwa zera dopisuję i mam tysiąc dwieście sekund. I wiemy, że jedno nagranie w całości trwa dwieście pięćdziesiąt sekund, a więc musimy sobie podzielić tysiąc dwieście podzielić na dwieście pięćdziesiąt, to się równa, to sobie zaraz piszemy wynik. Mogę na pewno skreślić sobie po jednym zerze tutaj i tutaj, pamiętajcie, że tak można robić. A więc zostaje nam sto dwadzieścia i to sobie podzielimy pisemnie, sto dwadzieścia podzielić na dwadzieścia pięć. Kreska u góry, bo dzielimy pisemnie. No w dwunastce, w dwunastce się dwadzieścia pięć nie mieści, ale w stu dwudziestu się mieści cztery razy. cztery razy dwadzieścia pięć to jest sto, odejmuję sobie sto, zostaje nam z tego dwadzieścia i uwaga, tu daję przecinek, a tutaj dopisuję zero. dwieście podzielić na dwadzieścia pięć. Skoro w setce się mieści cztery razy, to w dwustu się mieści osiem razy. Zapisuję sobie osiem. osiem razy dwadzieścia pięć to jest dwieście. Odejmuję i faktycznie wyszło nam, że w czasie dwudziestu minut przesłuchałaby cztery i osiem dziesiątych nagrania. Napiszę sobie ten iloraz, czyli wynik dzielenia, cztery i osiem dziesiątych. Ale pytają się, ile najwięcej ćwiczeń, uwaga, w całości. A więc ona nie wysłucha cztery i osiem dziesiątych, ani nie wysłucha pięć, bo w całości, czyli zaokrąglam do pełnych całości, ale nie mogę do pięciu, ponieważ chcę w całości. Dlatego to będzie oczywiście odpowiedź A, cztery, bo tego piątego nagrania trochę jej tam czasu braknie, dwie dziesiąte by jej tam brakło. I przechodzimy sobie do ostatniego zadania, zadania otwartego. Tu mamy prędkość, droga, czas. Czytamy treść. Kuba i Paweł wyruszyli o godzinie ósmej czterdzieści cztery ze szkoły na basen tą samą trasą o długości siedem i pół kilometra. Kuba wyruszył skuterem i dojechał na basen o dziewiątej sześć. Paweł przejechał tą trasę rowerem elektrycznym z prędkością osiemnastu kilometrów na godzinę. Oblicz, który z chłopców przejechał tę trasę w krótszym czasie. Proponuję stworzyć sobie rysunek pomocniczy, czyli będzie taka jakby oś, linia prosta. Tu będzie basen, podpiszemy sobie B, a tutaj szkoła, bo wyjeżdżają ze szkoły. Obaj chłopcy wyjeżdżają o godzinie ósmej czterdzieści cztery. I teraz tak, u góry będziemy pisać sobie Pawła, czyli tu będzie Paweł, a na dole będziemy pisać wszystko, co wiemy o Kubie.
Kuba. Co wiemy o Pawle? Że Paweł, w ogóle jeszcze też wiemy, że trasa ma siedem i pięć dziesiątych kilometra. To, co na czarno, to jest wspólne dla obu chłopców. Teraz tak, Kuba wyruszył skuterem i dojechał na basen o dziewiątej sześć. To przy Pawle tu napiszę dziewiąta zero sześć. No to w takim razie w pierwszym kroku proponuję policzyć sobie czas, w którym dziewiąta sześć dotyczy tutaj Kuby, czyli to sobie przekopiujemy na dół, to dotyczy Kuby. Policzymy sobie czas Kuby. A więc T, czyli czas, skoro on wyjechał ósma czterdzieści cztery, a zajechał dziewiąta sześć, to ja sobie policzę tak, dziewiąta zero sześć minus ósma czterdzieści cztery, tak, tu mi brakuje szesnastu minut i tu jeszcze sześć, szesnaście plus sześć to są dwadzieścia dwie minuty. Tyle zajęła trasa do przejechania właśnie Kubie. I teraz przypominam bardzo ważną rzecz. Rysujemy sobie trójkąt. On się nazywa S V T. Z niego możemy sobie wyprowadzić ważne wzory. Wzór na S to się równa V razy T. Wzór na V to się równa S przez T, a wzór na czas to się równa S przez V. Dlaczego? Bo zobaczcie, jak szukam T, czyli tutaj, to zostaje mi tylko to, czyli S, a tu jest kreska ułamkowa, S dzielone przez V. Mamy. Z kolei na przykład, jakbym szukał sobie wzoru na S, to zostaje mi tylko ta sytuacja, czyli tu nie ma żadnej kreski ułamkowej, nie ma dzielenia, a między tym jest mnożenie, czyli V razy T. Mamy też wzór, więc ten trójkąt jest bardzo, bardzo pomocny. Te trzy wzory trzeba znać na egzamin ósmoklasisty. Dobrze, w drugim kroku tutaj dopiszę, że to jest T, ale T, K, czyli czas Kuby. Teraz chcielibyśmy znaleźć, jaki czas miał Paweł. No wiemy przy Pawle, dopiszmy sobie, że on miał prędkość osiemnaście kilometrów na godzinę. Jesteśmy w dobrej sytuacji, bo mamy drogę też wyrażoną w kilometrach. Pamiętajcie, jakby na przykład droga była w metrach, to musiałbym zamienić na kilometry, albo prędkość zamienić z kilometrów na godzinę na metry na minutę, ponieważ jednostka się musi tutaj zgadzać. Policzmy sobie w takim razie czas, yy, czas Pawła równa się znak zapytania. My wiemy, że ma do przejechania siedem i pół kilometrów. Zobaczcie, tu mamy taki trik. Proponuję siedem i pół kilometra rozpisać, że to jest sześć pełnych kilometrów plus półtorej kilometra. Prawda? Zgadzamy się z tym, że sześć plus półtorej to jest siedem. Zapisuję półtorej kilometra. Dlaczego tak rozpisuję? Bo chciałbym tutaj skorzystać sobie z proporcji. Skoro na godzinę, a jedna godzina to ile minut? sześćdziesiąt, no to wiemy, że osiemnaście kilometrów, osiemnaście kilometrów, tu sobie musimy wymazać, bo się zero zrobiło, osiemnaście kilometrów przypada sześćdziesiąt minut. W takim razie wyliczmy, ile będzie na sześć kilometrów. Czyli chciałbym znaleźć sobie sześć kilometrów.
Czyli co ja zrobiłem obustronnie tutaj? Podzieliłem przez ile? Przez trzy, bo sześć razy trzy daje osiemnaście, więc tutaj też sobie podzielę przez trzy. sześćdziesiąt jak podzielę na trzy, to mam dwadzieścia minut. dwadzieścia minut. Dobra, a więc na pewno było tutaj dwadzieścia minut. Teraz jeszcze znajdziemy sobie półtorej kilometra. Zapisuję pod spodem z proporcji naszej półtorej kilometra. I teraz tak, czy ja z szóstki mogę przejść na półtorej? Tak. Co muszę zrobić? Muszę podzielić, ale teraz przez ile? sześć podzielić. Wiem, że w trójce się mieszczą dwie, więc będziemy dzielić sobie przez cztery. Dlatego tą stronę też podzielę przez cztery. dwadzieścia podzielić na cztery to jest pięć. pięć minut. I teraz sobie zliczę. Półtorej kilometra i sześć kilometrów to faktycznie daje mi te siedem i pół kilometra. Dlatego czas Pawła mogę policzyć następująco. Czas Pawła to się równa dwadzieścia minut, dwadzieścia minut plus te jeszcze pięć minutek, to łączny czas Pawła wynosi dwadzieścia pięć minut. No to już mamy jasną odpowiedź, który z chłopaków poruszał się szybciej. Skoro czas u Kuby wyniósł, podkreślmy sobie to, dwadzieścia dwie minuty, u Pawła dwadzieścia pięć minut, no to który z chłopców przejechał tę trasę w krótszym czasie? I odpowiedź trzeba zapisać, bo jest to zadanie otwarte z treścią, czyli w krótszym czasie, w krótszym czasie tę trasę, tę trasę pokonał, no i ten, co ma mniej, czyli Kuba. Jakby na przykład pytali się o ile, no to można powiedzieć, że o trzy minuty, ale o to się na szczęście nie pytają. Zadanie za dwa punkty. Wydaje mi się, że dosyć proste, chociaż trzeba znać te wzory. S V T, ten trójkąt bardzo pomaga, no i umieć sobie jakoś znaleźć. No moglibyśmy, moglibyśmy ten wzór też wykorzystać tutaj, te wzory nie zostały w zasadzie tutaj wykorzystane, ale gdybyśmy sobie chcieli tak policzyć czas Pawła, czyli drogę podzielić przez prędkość, to byłoby siedem i pięć dziesiątych kilometra podzielić przez osiemnaście. I tam wychodzi bardzo niefajny wynik, jeżeli działam na tych ułamkach dziesiętnych. Trzeba byłoby, trzeba byłoby przejść na ułamki zwykłe. Dlatego tutaj zastosowałem metodę proporcji. To tyle w tym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Matematyczny Świat, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, sekcja komentarzy dla Was, jakie tematy chcecie dalej, to ja takie będę rozwiązywać. Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia, na razie, cześć.